Cześć ziomeczki, ja jestem igoxteam, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Inazuma Eleven, część pierwsza. W poprzednim materiale troszeczkę się podziało, troszeczkę pogadaliśmy, troszeczkę sobie pozwiedzaliśmy, troszeczkę porekrutowaliśmy, powalczyliśmy i trochę się powyprawiało. W dzisiejszym materiale będziemy robili walkę pomiędzy Raymond a Street Sallies. A w tym czasie wasze zdrówko. Napijemy się. Bardzo dobra. Ach, nie ma to jak bardzo dobry, cieplutki napoik. Nie wiem, czy to kawa, czy herbata, wszystko jest zarąbiste. Dobra, przechodzimy do naszej kochanej formacji. Zmienimy ją troszeczkę, bo nie chcę na ten odcineczek, żeby tak było. W ogóle sprawdzimy sobie, co tu takiego się wydarzyło. Jakie oni mają techniki, co oni się charakteryzują. Dobra, tam ma touch block. Nawet nie wiem, cóż to za technika. Prawdopodobnie jest to technika, która zabiera 40, od 30 do 40 TP max. Nie sądzę, żeby była to potężniejsza technika. Prawdopodobnie będziemy mieli Comet Shoota Cross Drive'a. Cross Drive jest silniejszą techniką, dynamiczny shoot, nie wiem, co to jest. Czyli że mamy drużynę, która tak naprawdę spamuje wszystkimi słabymi technikami. W zapasie mają kogoś, kto by mnie zaskoczył? Nie mają, oczywiście. Dobra. My zmienimy sobie formację, bo to chcę przetestować naszego nowego kolegę później, ale to potem, bo na razie nie ma poziomu. Dobra, formacja jest jak najwidoczniej dobra. Świetna w sumie, tylko że... O, i teraz jest dobra. Czekaj. Teraz jest świetna, dobra. To co, lecimy z temacikiem, oczywiście zaczynamy. Będę się skupiał bardziej na graniu niż na gadaniu, ale postaram się. Mamy Timmy, Timmy podaje do Maxa, Max podaje do Steve'a. Niestety nie udało mu się, czy Max poradzi sobie z tym niewiarygodnym wyzwaniem i poradzi sobie tylko z okiwaniem. Niestety został okiwany przez dziewczynę. Bobby olał całkowicie Schiller sprawy, czy Wallside poradzi sobie z tym wyzwaniem i okiwa w końcu ją. Niestety tym razem tak, tym samym udało nam się to zrobić. Niestety mamy podanie do Maxa, Max podaje do Axela, Axel podaje do Kevina, Kevin podaje do Axela, czy Axel podaje do Kevina, tak jest. Axel do Kevina, dobrze, podanie pomiędzy dwoma zawodnikami i tym samym mamy, moi drodzy, ogniste tornado. Zobaczmy, jak silną technikę mają do obrony. Bo wtedy będę móc oszacować, ile bramek strzelę sobie. To choose block. Obroni to. Prawdopodobnie. A nie. Ja myślałem, że ta technika jest w stanie to obronić. A to jest słaba technika, to możemy napitalać wszystkimi słabymi technikami, ile się da. Będziemy mieli najwięcej bramek. Dobre sprawdzenie. Polecam w każdym meczu, jeśli kiedykolwiek byście grali w tę grę, sprawdzać, jak silny jest bramkarz i dawać jak najsłabsze techniki, żeby upewnić się, że możecie strzelić więcej bramek w tym wypadku. Dobra. Mamy oczywiście wychodzących do przodu zawodników. Niestety został okiwany, ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. Mamy Nathanka, który jest jak zwykle świetnym zawodnikiem i będzie miał quick drawa. Oczywiście podanie do Kevina Dragonfly. O nie!
Co, Nathan? Ty jest świetny zawodniku, właśnie mówiłem o tobie takie dobre rzeczy, a ty zostałeś okiwany. Ej, powiedziałem o nim tylko jedną dobrą rzecz i został okiwany w trybie natychmiastowym, co to ma być? I Max nas nie zawiódł. Max wiedział, że nie może być słabszy od Nathana i tym samym ma podanie do Kevina, Kevin podaje do Axela, Axel podaje do Kevina, znowu piękne wymianę podań. Czy tym razem się znowu nam powiedzie i mamy strzał, tak... Niestety offside, coś ty narobili, moi drodzy. Co wy żeście narobili? Narobiliście bałaganu. Dobra, moi drodzy, no i oczywiście robimy to co zwykle. Czyli robimy wślizg i załatwiamy naszą sprawę po naszemu. Oczywiście Axel leci już na bramkę, nie musi nikt mu pomóc, bo jest sam. Wystarczy, że użyje ogniste tornado. I tym samym faja tornado! Pyk! Mamy drugą bramkę w naszym wykonaniu, nie interesuje nas, czy użyją techniki Hisatsu, czy nie. Ona jest oczywiście elementu leśnego, więc nie ma tu szans, żeby była w stanie to zablokować. W ogóle to jest element wood, tak BTW. W tej grze. Wiem, to jest dziwne, ale to jest element wood. Dobrze chyba mówię, moi drodzy. Czy ja mogę tym sobie poruszać ekranem? Czy nie mogę? To jest dobre. Mogę. Ale to jest... Aha, ale bez sensu. Dobra. Ojejku, będę musiał sobie zmienić ustawienie później. Nie wiem, czy mi się będzie opłacało. Dobrze, czy... Dobra, znowu puścimy wszystkich. Czy tym razem Nathanowi w końcu się udało? Tym razem mamy podwójną moc. Czy Quick Draw z podwójną mocą tym razem się powiedzie? Tak jest, Nathan dał radę. Wow, Nathan ma 101 TP. Stary, ty żeś się postarał nieźle. Podanie do Kevina, Kevin podaje do Axela, Axel podaje oczywiście do Kevina, Axel znowu do Kevina i piękne podania, tym samym mamy strzał na bramkę znowu z ognistego tornado, tym razem jesteśmy jeszcze bliżej niż ostatnio, więc szansa na to, że wejdzie bramka, jest stuprocentowa. Poza tym nie mają szans tego bronić. Mówiłem? Mówiłem. W ogóle warto zauważyć, że w poprzednim materiale było mniej akcji. Przypominam wam, żebyście również też bili na Terrarię. Pamiętajmy, szanujmy się. Ja wam daję taką przepiękną Inazumę, ale też obejrzcie sobie Terrarię. Fajnie by było. Potrzebujemy odpowiednich wyświetlonek do tego. Ja chciałbym wbić odpowiednie wyświetlonka na każdej grze. Dlatego nowy sposób na to, żebyście nie ominęli żadnego mojego filmu mam. Wiadomo, że YouTube też obcina zasięgi i ten algorytm jego nie działa w ogóle stuprocentowo dobrze, więc mam pewien pomysł, jak to zrobić. Więc nie musicie się o to martwić. Dobra, mamy podanie do Kevina. Czy Kevin Dragonfly da radę? To jak nie da rady, wykorzystujemy technikę Hisatsu Sex, Zigzag Spark, tak moi drodzy. Zigzag Spark. Pyk, pyk, pyk! Nieważne, że to technika z trzeciego sezonu, nas to nie interesuje. On już to wiedział, on jest twórcą tej techniki, on ją wymyślił już wcześniej, kiedy trzeba było. Tak jest, moi drodzy, mamy strzał, czy tym razem powiedzie się? Mamy dwa razy mamy... Czekajcie. No właśnie nie mamy możliwości dwa razy strzelania.
To tym razem strzelimy sobie Inazuma 1, moi drodzy. Czy Inazuma 1 poradzi sobie z pełną mocą? Axel i Kevin połączają siły. Tak jest, nasz najpotężniejszy strzał leci w stronę bramki przeciwnej. Czy powiedzie się strzał? Oczywiście, mamy tak silny strzał, że nikt go nie zatrzyma. Oczywiście z tej drużyny. Dobra, mamy zwykłe gadanie, że wiecie, Blaze i takie tam, to wszystkie inne cieniasy. Oni są cieniasami, rozumiecie, to są cieniasy. To są cieniasy. Dobra, mamy piękne zgranie. Czy oni w ogóle dojdą do naszej bramki? To jest dobre pytanie. Dobra, lećcie na tą bramkę. No lećcie, bo przecież wiadomym jest, że przebijemy się przez tego typka. No wiadomym to jest i tak na jedną przerwę, jak zrobiłem taki wynik, to jest dobry, jak na takie coś. Mamy hat-tricka Axela, mamy jeszcze strzał równy z Kevinem Axela, więc Axel tu naprawdę odgrywa świetną rolę. Kevin oczywiście będzie też odgrywał rolę taką, że będzie bardzo pomocny nam w pomocy. Dobra, naszym zadaniem jest zrobienie czegoś takiego. Dobrze. O, widzicie, idealne zgranie tym razem. Mam nadzieję, że mamy takie. Steve idzie. Czy Steve'owi poradzi sobie z tym, że wyzwaniem niestety nie udało mu się? Tak jest, moi drodzy, Steve. Została odebrana piłka, ale mamy Timmy'ego. Timmy wykorzystuje... Nie wykorzystuje trąby powietrznej, bo zostaje okiwany. No, synek. Ej, ej, bo on jeszcze odda strzał. Panowie, uspokójcie się. Ej, Spinikato! Tym razem go okiwaj. Dobrze. Wow, ta technika zabiera 30 TP, dużo. Jak na tą grę to dużo. Powiem wam. Mamy podanie Steve'a do Maxa. Max, czy da radę sobie okiwać zawodnika? Mamy Illusion Bolo. Iluzja piłki leci z pozycji Maxa. Tak jest, moi drodzy, Max wykorzystał iluzję piłki i tym samym idziemy na bramkę. Czy powiedzie się, mamy podanie do Steve'a. Steve będzie strzelał. Tak jest, moi drodzy. Strzał obrotowy leci na bramkę. Czy poradzi sobie z nim ten bramkarz? Czy będzie w stanie to obronić? Czy będzie może 5-0? Niestety nie dał rady. Liczyłem na to, że nie da rady i nie dał rady. W ogóle nie dała, no ale to nieważne. I tak ta drużyna jest taka słaba, że ja bym nigdy nikogo nie wziął z tej drużyny. To jest taki po prostu fake. Normalnie to jest drużyna fejków, bo patrzcie, to jest tak słaba drużyna, że nikt by nie chciał tak naprawdę kogoś mieć z tej drużyny. No co? Nie powiecie mi, że ktoś tu fajnie wygląda, albo ma fajne techniki, albo coś. No proszę mi nie mówić, ale tak naprawdę no tak nie ma. No nie ma, na 100%. Strzały huraganu, jak to mówi Nathan.
Dobra. Pyk, mamy podanie do Maxa. Max idealnie przejmuje piłkę od zawodnika z pola. Czy tym razem powiedzie się odebranie mu piłki? Tak jest, Max odebrał piłkę i tym samym leci na bramkę z strzeleniem bramki. Tym razem wykorzystujemy spiralę strzału. Czy spirala strzału przebije się? Musi się przebić, bo jeśli Steve strzelając strzałem za 17 przebił się, no to tu na 100% będzie. W ogóle nie wiedziałem, że Steve ma tak słaby strzał. Ja myślałem, że on ma trochę silniejszy, ale to jest słaby strasznie strzał. W ogóle ciekawe czemu oni nie wykorzystali tych strzałów w jakimś meczu. Ja bym chciał zobaczyć, po co pokazali nam twórcy w jednym odcinku te techniki Hisatsu, skoro i tak w ogóle nie miały żadnego wykorzystania. No powiedzmy sobie szczerze. Po co? Jaki jest sens? No i mamy Steve'a, Steve przejmie piłkę. Steve jest bardzo szybki, moi drodzy. Podanie do Axela, Axel podanie do Steve'a, Steve, Axel, Axel do Steve'a i tym samym mamy podanie takie, Steve będzie przejmował piłkę, czy mu się to powiedzie, czy da radę zablokować zawodnika. Tak jest, moi drodzy, nie udało się zawodnikom okiwać, niestety mamy faul. Steve był zbyt agresywny, wiecie, wkurzył się, powiedział, ja chcę być jak Axel Blaze, ja chcę strzelać bramki, to i nie udało mu się. <laughs> Tyle. O, dobrze. Steve, tym razem mam nadzieję, że wynagrodzisz swoje błędy, które spowodowałeś faulem i tym samym strzelisz kolejną bramkę w naszym pięknym stylu. Będziemy mogli strzelać nawet stąd nas to nie interesuje. Mamy strzał obrotowy! Pyk! Dziękuję w temacie. W ogóle nie rozumiem, po co oni mają rezerwowych zawodników, skoro oni i tak nie zmieniają zawodników w tej grze praktycznie. Ja nie widziałem jeszcze ani chyba jednej zmiany w tym meczu, w tych grach naszych pięknych, więc nie rozumiem tego. Naprawdę nie rozumiem. Postaram się zrobić wam jakieś miniaturki do Inazumy, ale no nie wiem, no. Ciężko do tej gry zrobić miniaturkę, powiedzmy sobie szczerze. No to będzie trudne, no bo nie mam pomysłu akurat na to. O, patrzcie, patrzcie, moi drodzy. Wow, podwójny boost, czy tym razem okiewa nas? Niestety nie powiodło mu się. Czy będziemy mieli 8-0? Czy tym samym uda nam się powielić rekord, wynik? Piękne podanie Steve, podanie do Maxa, Max podaje do Steve'a, czy Steve będzie strzelał bramkę? Tak jest, moi drodzy, Steve wykorzystuje spiralę, strzał, żartuję, strzał obrotowy wykorzystuje i tym samym ma szansę strzelenia kolejnej bramki, czy się nam powiedzieć? Tak jest, on, jego żywioł działa idealnie na bramkarza i tym samym strzał wlatuje do Myślałem, że wleci do bramki. W ogóle to jest bez sensu. Zauważyliście w ogóle, że twórcy Inazumy Eleven są tacy cwani, że oni nie robili często nowych, w pierwszym sezonie może robili, ale w kolejnych sezonach byli na tyle cwani, że oni nie robili cały czas jakiejś animacji dodatkowej z tej techniki, tylko sobie kopiowali normalnie tą animację i tyle. To jest po prostu taki brak szacunku do naszych widowni. Jak ktoś to zauważy, wystarczy, że będziecie bardzo powoli oglądać albo robić spacja, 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 czyli start, stop, start, stop.
Mamy hat-trick Steve'a, czy... Dobra, może mam propozycję. Mam propozycję, moi drodzy. Pozwólmy im strzelić, bo po prostu to się smutne robi. No kurde, moi drodzy, no żebyście na pewno chcieli zobaczyć akcję z tej drużyny, ale no sorry, no ta drużyna jest naprawdę beznadziejna, więc nie wiem, jak można zobaczyć akcję tej drużyny, ale postaram się wam to uczynić. Mam nadzieję, że zobaczą na to, że wszyscy sobie pójdą z całego naszej drużyny i sobie uciekną. Mam nadzieję, że nie podejdą centralnie. No i głupik! Jesteś głupi! Ale głupek. Naprawdę. Obraziłem go, tak, obraziłem go, bo to nie ma sensu, kurde. No puśćcie ich, puśćcie ich, puśćcie ich, puśćcie, tak jest, moi drodzy, idzie. No nie, no kurde, skończył się czas, miał on akcję, to nie fair. Dobra. Dobra, to będzie nasza miniaturka, moi drodzy, to będzie miniaturka. Pyk. Dobra. To byłoby na tyle w sumie w tym odcinku. Pamiętajcie, jeśli odcinek się spodobał, żebyście dali łapkę w górę. Pamiętajcie, żebyście napisali coś w komentarzu sensownego. Przydałoby się, bym sobie podpowiadał i przygotował się do odcinka z Q&A. Oraz jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to pamiętajcie, żeby zmienić subskrypcję tego kanału z koloru zachodzącego słońca na kolor chmur na nim. A, i nowy sposób, moi drodzy, żeby nie zapomnieć o mnie filmu, nie naciskacie dzwoneczka, moi drodzy, tylko ustawiacie sobie moją stronę jako stronę startową waszej przeglądarki, czyli mój kanał będzie waszą stroną startową przeglądarki. Taka podpowiedź dla was. Róbcie sobie to, nigdy nie będziecie w stanie nie dowiedzieć się od YouTube'a o tym, że nie wstawi odcinka, czy wstawię, bo zawsze będziecie po prostu mieli wideo moje. I tyle w temacie. To byłoby na tyle, żegnam się z wami, do zobaczyska, hejka!